Spawanie laserowe posiada szereg różnych zastosowań. Przykładem zastosowania technologii spawania laserowego jest łączenie komponentów w podzespoły. Parametrami przemawiającymi za tego typu technologią w porównaniu do tradycyjnego spawania są wysokie prędkości procesu, wysoka precyzja, czystość procesu, małe odkształcenia powierzchni spawanych laserowo, jak również wąska strefa wpływu ciepła, wąska spoina oraz możliwość łączenia materiałów, które ogólnie są przyjęte jako trudno spawalne. Bardzo ciekawym i innowacyjnym rozwiązaniem jest laser cladding, w którym to procesie poprzez wprowadzanie precyzyjnych napoin zyskujemy wzmocnienie miejscowe krytycznych struktur elementów, przez co niwelujemy konieczność dodawania elementów wzmacniających strukturę oraz wytrzymałość. Ponadto dzięki temu procesowi jesteśmy w stanie zastosować cieńszą grubość materiałów, jak również obniżyć koszty produkcji, co w przeliczeniu na wysoki wolumen produkcyjny generuje znaczące oszczędności. Przykładem zastosowania procesu laser cladding jest tutaj detal stosowany w podzespołach podwozia samochodowego.
Pracownicy Wydziału Budowy Maszyn Informatyki wspólnie z firmą Polmotors wraz z centrami inżynieryjnymi dużych koncernów motoryzacyjnych takich jak Volkswagen, BMW, Mercedes, Fiat, firma PSA opracowujemy technologię produkcji struktur samochodowych, takich jak ten próg, który tu przedstawiam. Jest to technologia tłoczenia na gorąco, która jest bardzo nowoczesna. Potrafimy dzięki tej technologii produkować części bardzo lekkie, o dużej wytrzymałości. Końcowym etapem produkcji jest zgrzewanie, kompletacja, która polega na łączeniu elementów struktur w jedną całość.